Cześć, witam serdecznie, z tej strony Ania Olszak. Widzę, że oglądacie moje filmiki, subskrybentów przybywa, więc daje mi to motywację do nagrywania dalej. Jesteśmy teraz przy zadaniu piątym z matury dwa tysiące osiemnaście, ale zanim przejdziemy do zadania, to jeszcze mam taką uwagę. E, chciałabym podkreślić, że zaglądać należy do opisu, bo w opisie zawsze będziecie mieli najważniejsze słowa i najważniejsze informacje, które w danym filmiku są Wam potrzebne. I do tego jeszcze zawsze zadam zadanie domowe, z którym należy się dobrze zaznajomić i je po prostu odrobić. Do tego podaję jeszcze źródła, czyli podaję dokładne rozdziały w książkach czy repetytoriach, gdzie należy zajrzeć, żeby daną wiedzę z zakresu, z którego jest zadanie, móc sobie po prostu przyswoić. Jeżeli będziecie oglądać filmik, odrabiać zadania domowe i czytać dokładnie rozdział, który polecam, bądź też jeszcze dodatkowo oglądać filmiki, które będą podlinkowane pod takim nagraniem, to gwarantuję Wam, że będziecie coraz lepiej przygotowani do matury i odniesiecie pełen sukces. Ale teraz do rzeczy. Mamy takie zadanie. Zadanie wykonaj na podstawie rysunku, na którym przedstawiono tak zwany Pacyficzny pierścień ognia, strefę występowania czynnych wulkanów na obrzeżach Oceanu Spokojnego. I mamy to na stronie pierwszej barwnego załącznika, do którego zaraz zajrzymy. Uwzględnij, przepraszam, wyjaśnij, uwzględniając mechanizm ruchu płyt litosfery, dlaczego na obrzeżach Oceanu Spokojnego występuje czynny wulkanizm. No i teraz tak, tu mamy taki barwny załącznik, na którym dokładnie jest pokazane, co to jest pacyficzny pierścień ognia, ale jeszcze chciałam dać Wam taką podpowiedź. Słuchajcie. Pierwsza rzecz, jaka jest konieczna, żebyście nauczyli się, to są płyty tektoniczne. Tutaj znalazłam tak na szybko w internecie taki podział płyt, one są fajnie podpisane, więc możecie zajrzeć sobie na tą stronę. Jednakże no, w atlasie macie to główne źródło wiedzy i po prostu nazwy konkretnych płyt trzeba się nauczyć, czyli trzeba wiedzieć, że płyta północnoamerykańska to jest właśnie ta, którą teraz tutaj zakreślam, tak? I nawet wiedzieć, że jest taka mała karaibska, czy afrykańska i tak dalej, i tak dalej. Trzeba wiedzieć, co gdzie jest i pamiętamy o tym, że płyty tektoniczne nie pokrywają się z granicami kontynentów, tak? To są zupełnie dwie różne rzeczy. No i teraz tak, chodzi nam o ten pacyficzny pierścień ognia. Zauważcie, że obejmuje on tak zwane kółeczko wokół Oceanu Spokojnego. I my teraz mamy powiedzieć, dlaczego tam występuje czynny wulkanizm. E, tutaj jeszcze chciałabym Wam przypomnieć, że mamy tak naprawdę trzy mm, możliwości stykania się płyt tektonicznych. Mamy tak zwaną strefę e, spredingu, gdzie rozchodzą się płyty tektoniczne. Będzie to tak zwana strefa subdukcji, gdzie płyta oceaniczna podchodzi pod płytę kontynentalną i możemy mieć też tak zwaną płytę, przepraszam, strefę kolizji, gdzie płyty się po prostu ze sobą zderzają.
No i teraz tak, tutaj należy zajrzeć do konkretnych informacji już i proszę, żebyście przeczytali sobie w dziale Litosfera temat plutonizm i wulkanizm, bo tam będą wszystkie rodzaje płyt i przy okazji rodzaje wulkanów i będziecie wiedzieli, co się z czym łączy. Natomiast ta sytuacja, z którą mamy do czynienia w tym zadaniu, to jest po prostu strefa subdukcji. Więc jeszcze raz przeczytam pytanie. Wyjaśnij, uwzględniając mechanizm ruchu płyt litosfery, dlaczego na obrzeżach Oceanu Spokojnego występuje czynny wulkanizm. Więc odpowiedź powinna brzmieć mniej więcej w ten sposób. Czynny wulkanizm występujący na obrzeżach Oceanu Spokojnego jest wynikiem występowania dwóch płyt w strefie subdukcji, gdzie płyta oceaniczna podsuwa się pod płytę lądową i wskutek ruchów tych płyt, ścierania się ich, występuje miejsce, gdzie wulkany po prostu są aktywne. Myślę, że to spokojnie powinno wystarczyć. I chciałabym Was jeszcze odesłać do jednego filmu bardzo ciekawego. Ja go tutaj podlinkuję w opisie, gdzie będziecie mogli przez nie, niecałą godzinkę obejrzeć sobie różne ciekawostki o wulkanach, erupcjach. Mnie, szczerze mówiąc, ten film bardzo zainteresował. Myślę, że dla Was też będzie dodatkową dawką wiedzy, więc po prostu bardzo fajnie i ciekawie zrobiony. A jako zadanie domowe proszę, żebyście sobie no, usystematyzowali wiedzę dotyczącą właśnie płyt tektonicznych. Znajdziecie je w atlasie geograficznym na mapie Budowa geologiczna. I dopiero jak będziecie mieli tą wiedzę, to będziecie wiedzieli, gdzie jest strefa subdukcji, gdzie jest strefa spredingu, gdzie dochodzi do kolizji płyt i wówczas żadne zadanie dotyczące płyt tektonicznych nie będzie dla Was jakieś specjalnie trudne. Na chwilę obecną żegnam się i zapraszam za kilka dni do obejrzenia kolejnego mojego filmiku. Życzę owocnej nauki.